Muzeum II wojny Światowej. Dlaczego nie może tyle czasu powstać? Ja celowo jakby pokazuję przykłady, które no staram się, żeby one nie były jakby jednoznaczne i partyjne, bo uważam, że ta choroba takiej beztroszczywości politycznej, polityki jest dużo szersza. Kolejny teraz element, sytuacja w partiach politycznych. Czy Platforma, czy PiS, gdzie może to jest w tej chwili najbardziej głośne, najbardziej takie, powiedziałbym, bez żadnej zasłony i przy otwartej kurtynie dokonywane, ale i w SLD. Choroba takiego sułtanatu, ja bym to nazwał, takiego poczucia liderów partyjnych, że oni są właścicielami partii, a przecież nawet konstytucja opisuje partię jako stowarzyszenia demokratyczne. I ta demokracja wewnętrzna jest zagwarantowana konstytucyjnie. I to nie jest tak, że można kogoś wypychać. To nie jest tak, że w partiach nie ma być różnicy zdań. Przecież to się powinno ucierać. A naprawdę widać wyraźnie, jakby tak, myślę, że i z oddali, i z bliska, jak obserwuję życie publiczne, widać wyraźnie, że to się staje takim kręgiem towarzyskim, że to życie polityczne jest postrzegane przez liderów jako, czy partie polityczne są postrzegane jako takie ich grupy, które mają, ich drużyny, które mają iść za liderami w bój i po prostu z nimi ginąć lub żyć. No nie na tym to powinno polegać. Wewnętrzna brutalność powoduje brutalność wobec przeciwników i powoduje, że z kolei między sobą ten język się zaostrza, wulgaryzuje. Palikot, prawda? Też nie chodzi tylko przecież o jednostkowe przyzwolenie na jakiś rodzaj przekraczania granic, ale o coś dużo szerszego, o wprowadzenie do języka polityki tylko i wyłącznie gadżetów, tylko i wyłącznie prowokacji, o pewną bezradność mediów w stosunku do tego, co nas deprecjonuje, spycha w dół. Ja też nie chciałbym popaść w czarnowictwo, bo generalnie uważam, że polska polityka jakościowo jest, jeśli spojrzymy na to, co było 10 czy 20 lat temu, jednak lepsza. To znaczy fakt, że partie polityczne są stabilne i że te struktury nie zmieniają się co kilka lat i rządy trwają dłużej, on pozwala jednak ciut dłużej planować. To nie jest tak jak kiedyś, prawda, że rząd miał perspektywę nieznaną sobie zupełnie. Dzisiaj to można dużo, dużo mądrzej i dużo bardziej długofalowo robić, chociaż jeszcze jedno koło zatoczę. Jakoś tak było, że gdy te rządy były niestabilne, więcej się udawało zrobić, prawda, w Polsce. Dzisiaj mniej. Ja też myślę, że my patrzymy, że my się wszyscy uczymy, że dzisiaj na przykład, ja powiem szczerze i przyznaję Państwu, że na przykład moja ocena rządu Leszka Millera dzisiaj jest lepsza niż była, gdy on odchodził i to jakby jest dość powszechna konstatacja. To znaczy, że Miller na przykład, on o tym mówi trochę z żalem, że gdyby on tak wprost, jak obecna władza powiedział, nikt nie ma ochoty niczego robić i reformować, bo on nie po to jest, bo ludziom ma się żyć dobrze tu i teraz, to on by naprawdę został przez media zjedzony. A jakoś tak jest, że dzisiaj obecny premier może to w 100% spokojnie powiedzieć. Więc ta polityka ma jakby wiele wymiarów, są pewne cechy wspólne tej choroby i są pewne cechy Charakterystyczne dla poszczególnych partii. No i Smoleńsk, prawda? Jest też taki ton, żeby o tej tragedii nie mówić, że za długo, że ta żałoba już minęła. A nawet są takie tezy, które mnie osobiście szokują, to znaczy, że państwo polskie pokazało swoją siłę w czasie tej tragedii. No ja nie wiem, powiem szczerze, że gdybym był ministrem obrony, dla którego kadencji życie straciło, jak to ujął wczoraj Czesław Bielecki, ministrem obrony, który posłał do nieba ponad 120 osób polskiej elity po samolot CASA z żołnierzami, z dowódcami polskimi i samolot prezydencki Tupolew, liczę to razem, to bym się jednak podał do dymisji. I po tragedii smoleńskiej, mówię, odłóżmy na chwilę politykę, nie było jednej dymisji. Czy naprawdę wyobrażacie sobie Państwo inny kraj europejski, w którym tego typu tragedia następuje, nie ma jednej dymisji? Nikt nie odpowiada? No dobrze, poczekamy na raporty, tak? Poczekamy na ten, ale weźmy, jak to śledztwo przebiega. Spójrzmy na to, że polscy turyści znajdują szczątki ludzkie na miejscu tego dramatu. Rozmawiam z ludźmi prawicy i lewicy i oczywiście publicznie ta debata toczy się w taki sposób trochę zrytualizowany, to znaczy ludzie Kaczyńskiego krzyczą o skandalu, a pozostali mówią spokojnie, ale tym są wstrząśnięci naprawdę wszyscy i wypadałoby nam jednak znowu, czy jesteśmy społeczeństwem obywatelskim, czy mamy taki nacisk ponadpartyjny, czy sami się potrafimy wznieść ponad własne poglądy, żeby na przykład w tej sprawie nacisnąć na rząd, bo to powinien być nacisk ponadpartyjny, bo ludzie Platformy powinni powiedzieć, gdyby to były demokratyczne struktury, panie premierze, no w tej sprawie, bo być może tak nas historia zapamięta, musimy interweniować. Nie może być tak, żeby w Smoleńsku też pewnie dzisiaj pada, żeby ten Tupolew dalej tam rdzewiał i niszczał. Ja myślę, że ta debata polska wewnętrzna wymaga pewnego przewartościowania i nie wiem, ciekaw jestem, czy Państwa jest taka ocena, taka opinia. Mnie osobiście to gadżeciarstwo coraz bardziej razi, ta pustka. Mam poczucie, że zamiast gonić Europę, to trochę korzystamy z owoców wcześniejszej transformacji, tych kosztów, które politycznie poniosły poprzednie rządy. Przejadamy unijne pieniądze i dobrze, one pracują na rzecz Polski, ale czy inwestujemy w nowe technologie? W czym się Polska chce specjalizować? Większość krajów europejskich sobie na to odpowiedziało. W czym my chcemy być dobrzy? Bo trochę się nam wyczerpały w Polsce proste rezerwy. To moim zdaniem widać też gdzieś na naszych osiedlach, że było kilka lat, kiedy ten wzrost mógł być osiągany taką absorpcją, wykorzystaniem rezerw postPRL-owskich, kiedy wiele lokali stało pustych, kiedy wiele rzeczy było do zrobienia, kiedy wiele usług w ogóle nie istniało. Dziś to się nasyciło. Dziś, żeby tworzyć miejsca pracy, to na przykład trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, jak wcześniej zainwestujemy, jak sprzęgniemy technologię, czyli wiedzę z biznesem, ze światem akademickim, ze światem polityki. To daje jakiś postęp, to daje rozwój. O tym warto rozmawiać.
O tym jest też nasza książka Anatomia władzy. To jest spór o to, czy w polityce jest podłoga, o to, czy wystarczy wyłącznie głosić bardzo długie przesłania do ludzi, czy też licząc na to, że ktoś to przetłumaczy, że znajdą się translatorzy informacji, że znajdą się publicyści, socjologowie, komentatorzy, którzy będą tłumaczyli to, co polityk ma do powiedzenia, a polityk będzie gdzieś obok. Czy też polityk powinien, jak we Francji, jak we Włoszech, jak w Stanach Zjednoczonych, jak w Hiszpanii Zapatero, powinien nauczyć się komunikować z wyborcami, powinien być blisko nich dzięki Twitterowi, Facebookowi, dzięki narracjom, które jest w stanie wyprodukować na każdy dzień. Michał Karnowski powiedział o tej technice marketingu narracyjnego, czyli o narracji, która ma nas zaciekawić każdego dnia, każdego dnia inna, każdego dnia zawłaszczająca naszą percepcję, naszą uwagę. Powiedział o tym jako o rodzaju jednak substytutu prawdziwej władzy i takiego politycznego realu. Dla mnie, i o tym jest nasz spór w Anatomii Władzy, dla mnie równie ważna jak kwestia ideowa, jak kwestia politycznego realu, jest uprawianie polityki wraz z ludźmi. Jeżeli prezydent, premier, prezydent miasta zamyka się w swoim pałacu, w swoim ratuszu, nie wychodzi do ludzi, to wówczas przegrywa, wcześniej czy później, ponieważ świat komunikacji masowej poszedł tak daleko, zmiany w percepcji ludzi, w natłoku informacji i w tym, że dawniej ta informacja była jednokierunkowa, że wystarczyło, żeby sekretarz partii takiej czy innej pojawił się w głównym wydaniu głównych wiadomości o 19:30 i to go nobilitowało i sprawiało, że on był kimś, nawiązywał kontakt z ludźmi. Natomiast w tej chwili ta informacja przebiega wielokierunkowa. Nadawcą informacji jest już nie tylko ten, kto ma maszyny drukarskie, kto ma drogie kamery, ale też kto potrafi narzucić swoją agendę dnia, swoją opowieść. Ta opowieść o tym miasteczku Wojciecha Hetkowskiego, w którym jesteśmy i które mam wrażenie, że łączy, a nie dzieli i aktywizuje Płocczan, jest właśnie taką historią. To, co dzisiaj zobaczyliśmy w Płocku, przechodząc po mieście, ja porównywałem Płock do miast francuskich podobnej wielkości, miast, które dobrze znam, przez które co prawda nie przechodziła bardzo ostra wojna i nie znały te miasta 40 lat głębokiej zapaści Zapaści elit, zapaści terytorialnej. I porównywałem Płock do miasteczka francuskiego podobnej wielkości. Okazuje się, że środki, którymi dysponuje mer miasta i prezydent Płocka, są podobne. Pytanie, dlaczego tak słabo te środki są wykorzystywane? Dlaczego samorządność oznacza po 20 latach tej samorządności, za chwilę będziemy świętowali zapewne uroczyście i zapewne bardzo głośno dwudziestolecie samorządu terytorialnego w Polsce. Dlaczego samorządność oznacza często więcej patologii niż szans rozwoju? To są też pytania, które dzisiaj w Płocku sobie postawiłem, patrząc na to miasto i zastanawiając się, przecież miasto w tak fenomenalnym punkcie w pobliżu Warszawy, miasto bliższe niż Kazimierz nad Wisłą, miasto, które ma potencjał historyczny, patriotyczny, religijny. Przecież wy, drodzy Państwo, wiecie o Płocku więcej niż my tutaj dzisiaj. Dlaczego to miasto nie wykorzystuje swoich szans? To jest też pytanie o to, czy polityka centralna, ta polityka walki i wojny pomiędzy stronnictwami politycznymi, czy ta wojna nie dewastuje również przestrzeni obywatelskiej? Widzę, że część z Państwa jest z tego pokolenia, dla których Komitety Obywatelskiej Solidarności to był istotny moment, niezależnie od tego, po której stronie w tym czasie Państwo byli. Co się stało z Komitetami Obywatelskimi Solidarności i tą pasją końcówki lat 80.? To są pytania, które warto sobie również stawiać. I myślę, że tych pytań będzie więcej z sali niż my jesteśmy w stanie wymyśleć. W związku z tym, Panie Wojciechu,
Dziękuję bardzo. Przepraszam, ale to dziękuję panom za ten wstęp i obecnie zapraszam do zadawania pytań, dyskusji, wymiany poglądów.